Jesteśmy dzisiaj na prezentacji waszej polsatowskiej śniadaniówki. W końcu stało się, wszyscy na to czekali. Pani prowadzi pasmo w kuchni razem z Mateuszem Gesslerem. I jak?
I z Martinem Castro, Jimenezem Castro, tak, tak.
Którego dzisiaj nie było. Dokładnie. I jak wam w tej kuchni jest?
Absolutnie smacznie. Przede wszystkim jest tam smacznie, natomiast bardzo fajnie jest, dlatego że my z kuchnią jesteśmy obecni też podczas rozmów, to znaczy jeżeli jest jakaś rozmowa, która dotyczy też gdzieś naszego życia zawodowego, czy przygód, czy podróży, to też jesteśmy w tym obecni, także nie tylko gotujemy, ale też dopowiadamy, jeżeli goście i prowadzący tego wymagają.
Pani Ewo, wygląda Pani świetnie. Proszę nam zdradzić przepis na tak dobry i piękny wygląd.
Po pierwsze, trzeba dobrze i smacznie jeść, ale produkty jak najmniej przetworzone. Ja oprócz tego jeszcze stosuję intermittent fasting, czyli jem w oknie żywieniowym, bardzo dużo piję, duże ilości wody ze szczyptą soli. Mam też taki rytuał związany, tych rytuałów jest dość dużo, więc nie wiem, czy wszystkie jesteśmy w stanie tutaj wymienić, ale najważniejsza chyba rzecz z tych wszystkich, idę spać około dziesiątej wieczorem, to znaczy ja już od godziny ósmej mam wyciszony telefon, wyłączony telefon, w ogóle nie zaglądam już do żadnych mediów, jeżeli już to jakaś książka, jakieś ćwiczenia uspokajające, oddechowe przed snem i dobry, naprawdę dobry, regenerujący sen, czyli po dziesiątej już jestem absolutnie w łóżku.
Ja wrócę jeszcze do tego postu. Jak on wygląda, jakby Pani mogła tak w skrócie nam opisać go?
Co najmniej przez szesnaście godzin nie jem, ale piję bardzo dużą ilość wody, naparów ziołowych. Od czasu do czasu zdarza się kawa, herbata zielona, herbata z dzikiej róży, herbata z hibiskusa, więc tutaj duża ilość płynów i to jest po to te szesnaście godzin, żeby mój organizm miał szansę na regenerację, na to, żeby oczyścić się z wszelkiego rodzaju rzeczy, które są dla niego najzwyczajniej w świecie niepotrzebne. Staram się raz w tygodniu robić również post dwudziestoczterogodzinny albo trzydziestosześciogodzinny. Jeżeli jestem w dobrej formie i mam taki, taką przestrzeń, pojadę pod Babią Górę, to zdarza mi się robić raz na jakiś czas jeszcze takie posty trzydniowe.
Czyli rozumiem, że przez ten czas Pani w ogóle nie je, przez te trzydzieści sześć godzin.
Tak.
I jak Pani daje radę, bo to jest naprawdę wyzwanie.
To nie jest wyzwanie, trzeba tego spróbować. To znaczy bardzo ciężkie, ciężkie jest pierwsze pół dnia, natomiast po pierwszym dniu, kiedy organizm wchodzi w zjawisko autofagii, czyli spala to wszystko, co nie, dla nas jest niekorzystne, może się pojawić ból głowy, więc trzeba po prostu bardzo dużo pić, tutaj różnego rodzaju napary ziołowe się sprawdzają, ale naprawdę to jest świetna rzecz przede wszystkim dla regeneracji organizmu i dla utrzymania go w dobrej kondycji i zdrowiu, bo ja jestem za tym, żeby dbać o siebie w mądry sposób, E, I nie walczyć z pewnymi rzeczami, ale pomagać, żeby ten organizm miał szansę się sam zregenerować, bo zauważmy, jeżeli ja się zranię, a wczoraj się przecięłam na planie i nie wiem, zraniłam sobie palec, to ten palec, przecież ja mu nie mówię, że ma się zaleczyć, on się sam zalecza, więc po prostu jeżeli stwarzamy dla, dla organizmu warunki, żeby ten organizm mógł sam się dobrze zregenerować snem, postem, żeby pospalał to wszystko, co dla niego jest niedobre, a następnie dobrze go odżywiamy produktami nieprzetworzonymi, jak najbardziej naturalnymi. Ja też mam własny ogród, dużo rzeczy sama sobie uprawiam, no to wtedy no, najzwyczajniej w świecie jesteśmy zdrowsi, a tutaj przede wszystkim chodzi o zdrowie.
Mhm. Jak wygląda jedzenie po tych e, trzydziestu, trzydziestu sześciu godzinach przerwy? Czy pani nie chce się właśnie wtedy więcej zjeść tych zdrowych rzeczy?
<laughs> To jest tak, że wbrew pozorom wychodzenie z postu, znaczy po tym, po tym czasie, kiedy ja nie jem, to czasem jest tak, że nawet nie chce się jeść.
Mhm. Mhm.
To wychodzenie też jest takie bardzo delikatne, to znaczy zawsze jest to jakaś fajn, fajna ugotowana, znaczy ja po prostu bardzo lubię zupy, więc ja po takim poście staram się wychodzić jakąś dobrą zupą, czymś bardzo takim lekkim do jedzenia, co też nie obciąża mojego organizmu.
Co pani myśli o liczeniu kalorii? Czy to jest jak najbardziej w porządku?
Powiem tak, ja byłam naprawdę bardzo dobra z matematyki, ale co do liczenia kalorii, kalorii ja naprawdę tego bardzo nie lubię.
Mhm.
Czasem twierdzę i śmieję się, że kalorie nie istnieją, dlatego że każdy organizm jest inny i zupełnie inaczej będzie metabolizowała moja koleżanka, która po prostu zawsze ma rozmiar trzydzieści cztery i cokolwiek ona nie zje, zawsze ma ten rozmiar trzydzieści cztery, ja czasem po prostu wody się napiję i mam wrażenie, że już mi przybyło tu i tam, oczywiście sobie żartobliwie do tego podchodzę. Więc kaloria nie jest równa kalorii, więc ja nie jestem zwolennikiem kalorii, natomiast jestem zwolennikiem, żeby jeść bardzo mądrze, mądrze i przede wszystkim nie przejadać się, bo w dobie, kiedy, nie wiem, podchodzimy do kasy i robimy zakupy, ale przy kasie jeszcze mamy różne smakołyki, bardzo łatwo po te smakołyki, zwłaszcza wysoko przetworzone, sięgnąć i tutaj jest trzeba trenować silną wolę, więc ja na przykład mam taki patent, że jeżeli idę na zakupy, to zawsze jest to po posiłku. Nigdy nie chodzę na zakupy głodna, żeby właśnie nie sięgnąć po to, co z kolei mózg chce, a mózg odżywia się glukozą, odżywia się cukrami.